Okej, zajęliśmy się głównymi prowodyrami. Ogarnęłyśmy szkołę. A kto pójdzie za ich przykładem, na zawsze opuści szkołę. Diana, zaczynamy odnosić sukcesy. Kim jestem dla ciebie? Moją najlepszą przyjaciółką. Stworzyłam cię. Przyjaciółką? Przyjaciółką? Patryk, słyszałeś, są przyjaciółkami.
Tak, przyjaciółkami.
Nie rozumiem, gdzie są Laila i Jana. Mam nadzieję, że w szkole mam złe przeczucia. E, e, co?
Więc czyja to szkoła?
Nasza!
Nasza!
Ja naprawdę rozumiem, że nie chcecie opuszczać tej szkoły. Ale tego już za wiele. Co tutaj robicie?
Diana, ja uczę, a uczniowie się uczą. Dlatego może wyjdź i przestań nas rozpraszać.
Nauczycielu Mike, może zapomniałeś, że zostałeś zwolniony z tej szkoły. Futboliści, Ice, nie rozumiem. Przyłączyliście się teraz do nich?
Diana, nie popieramy tego, ale zajęli szkołę.
Diana, my się chcemy uczyć, a w szkole zaczęło być nudno.
Diana, nie mam zamówień w kawiarni. A drużyna koszykarska została rozwiązana.
Chcecie mi powiedzieć, że teraz jesteście wszyscy razem i jesteście przeciwko mnie?
Tak, Diana, wszyscy są przeciwko tobie, bo każdy chce się uczyć. Wszyscy chcą się trzymać razem, a ty im na to nie pozwalasz.
Nauczycielu Mike, co? Przypominam, że na początku wszyscy byliście przeciwko mnie. Futboliści, Ice, Timur, czemu mi to zrobiliście? Nawet was nie wyrzuciłam. Ale dobra, Jana i Laila zaraz tu będą, a wy opuścicie tą szkołę na zawsze.
Dobra, Diana powiedziała swoje, możemy kontynuować.
Nauczycielu Mike, Diana jeszcze nie wie o Janie i Laili.
Zaraz się dowie. Biedna Diana, biedna Diana, jestem zdrajcą.
Dima, wszyscy tu jesteśmy zdrajcami, a ty jednym z nich.
Dobra, czemu się tak martwicie? Szkoła bez uczniów nie jest prawdziwą szkołą. A to, że ona się popisuje, to jej problem. Że niby plotkowaliśmy o niej. Pff, każdy o każdym plotkuje. Dobra, plotkarze. Dobra, nauczycielu Mike, muszę iść za Dianą, nie mogę zostawić jej samej.
Dima, usiądź, jak teraz pójdziesz do Diany, to nasza przyjaźń się zakończy, a beze mnie jesteś nikim. Dima, ty zawsze mnie tak ranisz.
I co, teraz cała szkoła jest pod naszą kontrolą? Napiszę artykuł pod tytułem Laila i Jana pokonały całą szkołę, nawet Dianę. Jesteśmy genialne. Dziewczyny, w końcu was znalazłam. To straszne, co się tam dzieje. Nauczyciel Mike daje tam lekcje. I wiecie co? Nawet futboliści, oni nas zdradzili. Są razem z nimi. Jakie to straszne. Widzisz, Diana, wszyscy cię zdradzają. A wiesz, co to znaczy? Dziewczyny, co z wami? Czemu nie odbierałyście moich telefonów? Wiecie, ile razy próbowałam się dodzwonić? A jeżeli jesteście w szkole, to czemu nauczyciel Mike daje lekcje? No, zdecydowałyśmy, że nie będziemy się kłócić z całą szkołą. Tak, pogodziłyśmy się ze wszystkimi, ale mamy jeden warunek.
My będziemy rządzić w tej szkole, a ty możesz tutaj się uczyć. Tak, Diana, możesz się tutaj uczyć. Co, dziewczyny? Jestem w szoku. Oszalałyście? Byłyście moimi najlepszymi przyjaciółkami, w pewnym sensie. Potem zmusiłyście mnie do wyrzucenia prawie wszystkich ludzi z tej szkoły, a teraz pogodziłyście się ze wszystkimi i będziecie tutaj rządzić? Tak, wszyscy nas polubili. Tak, byli bardzo szczęśliwi, że mogą wrócić do szkoły. Ale teraz, Dianeczko, nienawidzą cię jeszcze bardziej. Czyli to właśnie zrobiłyście, dziewczyny. Po prostu mnie wykorzystałyście, a tak naprawdę nie było między nami przyjaźni. Po prostu chciałyście rządzić w mojej szkole. No nic, dziewczyny, nie martwcie się. Karma wraca, jak bumerang. Ona straszy nas bumerangiem. Jana, uspokój się. Ona po prostu ciągle w siebie wierzy. Pozwól jej trochę pomarzyć. Nadszedł czas porządzić tą szkołą.
Dziewczyny, dacie odpisać?
Browasty, jestem zazdrosna. Mnie zapytaj, a z nią nie rozmawiaj. Tak, nie rozmawiaj ze mną, bo inaczej Zielona nie będzie ze mną rozmawiać.
No dobra, sałatę, kochani, dasz odpisać?
Ja sama niczego nie mam. Halo, mamo, tak, znowu jestem w szkole. Jaka Diana? Diana już tutaj nie rządzi. Kitty, Kitty. Zadowolona ze zmian w szkole? Nie zupełnie. Nie chcę słuchać tych dziewczyn w niebieskich spódnicach. Kiedyś było lepiej.
Żaby, czemu tak marudzicie? W szkole dzieją się zmiany. Diana już o niczym nie decyduje. Nie wiem, czuję się jak zdrajca. Diana mnie nawet nie wyrzuciła.
Max dzisiaj tego nie zrobiła, ale mogła to zrobić jutro. Ciesz się, że jesteś w tej szkole razem z nami. Dobra, Diana, przestań płakać. Myślałaś, że znowu będziecie przyjaciółkami, ale nie, one cię zdradziły. Po prostu cię wykorzystały. Ale dobra, przecież masz maskotkę. Jest jedynym, który cię wspiera i nigdy ci nie opuści. Cześć, jedenasta klaso!
Cześć, jedenasta klaso! Cześć!
Cześć! Pamiętacie, kto rządzi tą szkołą? Kto was przygarnął do tej szkoły? Jana i Laila.
Jana i Laila!
Wy tu rządzicie! Mówicie poważnie? Zamierzacie robić to, co mówią? To niedorzeczne. Widzę, że wszyscy są tutaj w porządku z wyjątkiem Kitty. Kitty, chcesz, żebyśmy cię wyrzuciły? Kitty, zapomniałaś, że ty i Diana jesteście konkurentkami? Powinnaś być zadowolona, że dałyśmy ci szansę. Kitty, cicho. Drużyna króliczków została rozwiązana, teraz będziemy najfajniejszymi cheerleaderkami w szkole. Kitty, lepiej się z nami zaprzyjaźnij. Zapomniałaś, kto tu rządzi? Możesz wylecieć z tej szkoły w sekundę. Raz, dwa.
Smajlik, Smajlik, czy to znaczy, że zdradziły Dianę?
Chyba tak. Żal mi Diany, ale naprawdę chcę chodzić do tej szkoły.
Zejdźcie z mojego biurka. W przeciwnym razie zaraz znajdziecie się na podłodze. Dobra, dobra, Kitty, czemu jesteś taka wredna? Nie masz dzisiaj nastroju? Jeszcze z tobą, Kitty, porozmawiamy. Ja też byłam przyjaciółką Diany, ale nie byłam takim szczurem. Kitty, chcesz zostać wyrzucona? Nie mieszajmy się! Posłuchajcie, żaby nie będą robić tego, co one mówią.
Maskotko, one mnie też zdradziły. Dlaczego? Dlaczego wszyscy się tak zachowują? Kiedyś byli moimi przyjaciółmi. Maskotko, czemu nic nie mówisz? Podoba ci się moja maseczka? Okej. Laila i Jana wpuściły wszystkich do szkoły. Nauczyciel Mike daje teraz lekcję. Zupełnie nie wiem, co mam robić.
Wiesz, Diana, wspieram Janę i Lailę.
Tak, tak, one mnie zdradziły. Stop, co? Ty ich wspierasz?
Wiesz, Diana, dziewczyny mają się całkiem dobrze.
Jak to, maskotko? Co one robią dobrze? Czy są dobre w byciu moimi kumpelami, mówiąc mi, żebym wyrzuciła połowę szkoły, a potem stają się szefami mojej własnej szkoły i pogodziły się ze wszystkimi? Czy właśnie to jest to, co one robią dobrze?
Wiesz, Diana, ty wszystkich wyrzuciłaś, a oni wszystkich przyjęli. Teraz jest fajnie w szkole.
To ty też jesteś razem z nimi, tak? Dobra, maskotko, wynoś się z mojej garderoby.
Diana, to twoja wina. A jako, że za niedługo wylecisz ze szkoły, ta garderoba nie będzie twoja.
Jestem w szoku, nawet maskotka mnie zdradziła. Czy wszyscy spiskowali za moimi plecami? Dobra, teraz nie mam nic do roboty w tej szkole. Zostali tutaj sami zdrajcy. Hej, Diana, płaczesz? Pakujesz swoje rzeczy? Jesteś gotowa poddać się od tak? O, żaba, a co tutaj robisz? Tak, odchodzę. Możesz świętować. Poczujesz się znacznie lepiej beze mnie. Wiesz, Diana, nie powiedziałabym, że bez ciebie będzie lepiej. Jana i Laila naprawdę mnie wkurzają i na twoim miejscu bym się tak szybko nie poddawała. Wszyscy w tej szkole są przeciwko mnie. Nie mam tutaj nic do roboty. Nie chcę się uczyć ze zdrajcami. Wiesz, Diana, bo nie masz wsparcia, ale gdybyś miała wsparcie, byłabyś w stanie zmienić wszystko. Maskotka była moim ostatnim wsparciem i on też mnie zdradził. Dobra, żaba, zostaw mnie w spokoju, pozwól mi spakować moje rzeczy. Wiesz, Diana, nie podobają mi się zmiany w naszej szkole. Mogę cię wesprzeć. Wiem, że jestem żabą, ale możesz na mnie polegać. Nie będę takim szczurem jak Jana i Laila. Razem możemy wszystko zmienić. Po co ci to, żabo? Po prostu nie chcę robić tego, co one mi rozkażą. No dobra, to jaki masz plan? Musimy ogłosić, że jesteśmy przyjaciółkami. Nie możemy być przyjaciółkami, wyglądasz jak żaba. No przykro mi, jestem tym, kim jestem. No to musimy cię zmienić. To co, umowa? Umowa, ale nie waż się mnie oszukać. No co, kochani, pochwalcie nas. Pokonałyśmy Dianę! A nam zginęła jedna żaba.
A nam zginęła jedna żaba.
Oj, Kitty chyba za bardzo boi się zmian w tej szkole. Jak wam się nie podoba, wiecie, gdzie są drzwi.
Dziewczyny, mam pytanie, czy Diana będzie chodziła do tej szkoły? Czy ją wyrzuciłyście?
Powiedziałyśmy jej, że jak chce, może zostać. A co ona może zrobić? To nie ona tutaj podejmuje decyzję.
Kev, jesteś ze mną?
Nie, Dima, nie chcę się angażować.
No ładnie. Wiecie co, Diana jest silną dziewczyną i odzyska władzę. Zapamiętajcie moje słowa.
Przesłyszałyśmy się?
Przesłyszałyśmy się?
To on, on jest zdrajcą.
Może i jestem zdrajcą, ale to nie moja wina, że kocham Dianę. Przecież się Dima, bo w każdej chwili mogę zacząć spotykać się z Dianą.
Stop, stop, odwróciliście uwagę od tematu. Nie rozmawiamy o tym, kto się z kim spotyka, tylko o tym, kto tu rządzi. My tutaj rządzimy.
A ja już nie jestem króliczkiem, tylko przegrywem?
Nie martw się, fajnie jest być przegrywem.
Kokoszonek, ja też tutaj siedzę.
Staram się być przyjazny.
Mary, Kitty odeszła. Zdecydujmy, kto teraz będzie kapitanem.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pozwólcie mi być cheerleaderką, proszę. Tak, jasne. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Może przestaniecie się w końcu całować w mojej kawiarni? Wasza ślina jest dosłownie wszędzie.
Będziemy się całować, gdzie chcemy. No to co, idziemy pokonać tych zdrajców? Zróbmy to.
E, nowa dziewczyna?
Dla ciebie, nauczycielu Mike, tak!
Oj, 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 Diana już ma plan.
Jana! Leila!
Rządzą!
Tak, tak, tak! Nie rozumiem, a co to ma być?
Blondynka?
Moja silna dziewczyna, pokonajcie tych zdrajców!
A teraz mnie posłuchajcie. Zdradziliście mnie. Maskotka mnie zdradziła. Nawet ci, których nie wyrzuciłam, zrobili mi to samo. I ja zostałam sama.
Diana chyba na poważnie tak gada, mamy problem. A kto tam jest obok niej? Nie wiem, ale podoba mi się.
Za wcześnie świętowałyście, dziewczyny. Nikt nie będzie was słuchał. I przynosicie wstyd drużynie króliczków, nawet w starych kostiumach. Zabierzcie ich stąd! To oszustki! Wynoście się! Ta szkoła jest nasza! O, Smajlik, widzę, że pierwszy krzyczysz nasza. Tak, a kiedy tutaj tak krzyczysz, to twoja Nat publikuje nowe zdjęcia z bokserem.
Co?
Wiecie co, dziewczyny? Byłam gotowa się poddać i opuścić tą szkołę na zawsze, ale dałam jej moje wsparcie i teraz musicie odejść. I tak, przebierzcie się, nie przynoście wstydu.
Sałata, nie rozpraszaj się.
Wiecie co? Zmieniłem zdanie. Myślę, że to Diana powinna rządzić szkołą, prawda? No. Tak, Smajlik, niech to Diana rządzi szkołą.
Będziecie żałować tej wojny. Nie poddamy się tak łatwo. I wszyscy, którzy byli przeciwko nam, będą tego żałować. No i co? Wszyscy, którzy nie chcą uczyć się z Dianą, drzwi są tam. Żaby, wy też możecie iść, jeżeli chcecie.
Diana, zawsze wiedziałem, że wygrasz.
Okej, zajęliśmy się głównymi prowodyrami. Ogarnęłyśmy szkołę, a kto pójdzie za ich przykładem, na zawsze opuści szkołę. Diana, zaczynamy odnosić sukcesy. Kim jestem dla ciebie? Moją najlepszą przyjaciółką stworzyłam cię. Przyjaciółką?
Przyjaciółką? Patryk, słyszałeś, są przyjaciółkami.
Najlepsze przyjaciółki. Chłopaki, ja chyba postaram się odzyskać Dianę. Jak chcecie, to umówcie się z jej przyjaciółką.
No co, Kitty, dzisiaj jest ważny dzień. Bardzo ważny. Dzisiaj zdecydujemy o losie dwóch szczurów. No Kitty, nie będzie tak źle. To tylko dwie wariatki.
Co ty tu tak siedzisz, w ogóle przejmujesz się mną? Jasne, że tak, Smajlik, ale przecież nie mogę ci pomóc w tej sytuacji. Dobra, Smajlik, pomyśl, jak zerwać z Nat, żeby cię nie wyrzucili ze szkoły. A Nat jest tu dzisiaj? W ogóle przyszła do szkoły? Smajlik, nie rozumiem, czym się tak zamartwiasz. Podejdź do niej i po prostu powiedz, dobra, moja miłość odeszła, przepraszam, nie będziemy razem. I wróci do Ice'a. No tak, jeszcze się odwdzięczę Ice'owi. Dam mu jego miłość z powrotem. Smajlik, naprawdę jestem tobą zmęczony. To ty masz kłopoty, więc to ty podejmuj decyzję. Ja nie mogę ci pomóc. Dzięki, przyjacielu. Powiem ci to samo, jak ty będziesz potrzebował pomocy.
Jana, zachowujesz się jak histeryczka. Laila, dzięki, jak mam się uspokoić? Nie wiesz, że dzisiaj nasz los jest przesądzony? Wszyscy będą głosować przeciwko nam i wyrzucą nas ze szkoły. Jana, bądźmy szczere, to nie jest nasza szkoła. Chciałyśmy ją przejąć, ale się nie udało. I w tej sytuacji nie powinnyśmy się wcale martwić, ale musimy się zastanowić. Już się zastanowiłam. Rzucę się do stóp Diany i powiem, proszę, pozwól mi zostać w tej szkole. No Jana, jak planujesz całować stopy Diany, to zrób to beze mnie. Czekaj, Laila, czekaj! Jana, nie jestem Dianą, nie musisz mnie trzymać. Dobra, jestem spokojna. Spokojna jak ogórek. No tak, przypominasz dziś ogórka. No, ale mam inny pomysł. No powiedz mi, Jana. Możemy udawać, że jesteśmy bardzo biedne, żeby cała szkoła się nad nami zlitowała. O, to całkiem dobry pomysł. I co, żaby, nie macie kapitana? Słyszałam, że wasz kapitan został najlepszą przyjaciółką Diany, czy to prawda? Posłuchaj, Nat, nie bądź niegrzeczna, jeszcze nie wiesz, co się z tobą stanie. Wszystko się zmieniło, Diana i Kitty rządzą teraz szkołą i wszystko będzie inne. Tak, prawie zostałyśmy wyrzucone z powodu zdrady.
Ale już się nie popisujemy, nie chcemy zostać wyrzucone ze szkoły.
Stop, dziewczyny, nic mi o tym nie mówiłyście. Co się zmieniło?
Nat, przykro mi, nie możemy z tobą rozmawiać.
Spotykasz się ze Smilem, a to bardzo niedobrze. Co? Stop! A gdzie Smile?
Cieszę się, że wróciliście. Znowu mam tyle zamówień. Ice, zjemy pizzę.
Carbonarę.
Ice, nasz drogi baristo, przynieś nam koktajle truskawkowe, proszę.
A czemu taka milutka jesteś?
Patryk, zapomniałeś? Wszyscy w tej szkole muszą być mili.
Już wam przyniosę zamówienie, ale proszę dajcie mi napiwki, bo wiecie, dwa dni byłem bez żadnych zamówień.
Cześć, witam wszystkich w tej kawiarni.
Hej, Diana! Diana, Diana, dobrze cię widzieć z powrotem.
Diana, usiądź, ustąpię ci stolik.
Jestem bardzo zadowolona, że jesteście tacy uprzejmi, ale przestańcie się przymilać. Nie podoba mi się to. Pamiętajcie, że dzisiaj jest bardzo ważny dzień. Dzisiaj rozstrzygnie się los dwóch szczurów z tej szkoły.
Diana, przekazałem już dyrektorowi wszystkie dokumenty do wyrzucenia. Dobrze zrobiłem? Na co macie ochotę, kakao jak zwykle?
Nauczycielu Mike, pospieszyłeś się. To nie dyrektor tu decyduje, tylko uczniowie i ja. Ice, dwie lata. Diana, my już zdecydowaliśmy, że zagłosujemy przeciwko nim, tak chłopaki?
A.
Powiecie mi swoją decyzję później. O, nauczycielu Mike, widzę, że sprawdzasz testy. Jaką dostałam ocenę?
Diana, twój poszedł idealnie, masz najwyższą ocenę.
Dziękuję, nauczycielu Mike, cieszę się.
Ależ ta szkoła się zmienia. Przy okazji, Diana, chciałem cię zapytać o Nat i Smajlika.
Ach, tak, Nat. A ona jest dzisiaj w szkole?
Widziałem ją, ale się nie przywitała.
Ojej, nawet się nie przywitała? Jaki samolub. No dobrze, Ice, w takim razie dzisiaj też zdecydujemy o losie Nat.
Ją też wyrzucisz?
Ice, ja nikogo nie wyrzucę. To uczniowie zdecydują. Ice, przynieś jakieś słodycze.
Chcę, żeby czuła się tak samo jak ja, żeby czuła się zdradzona.
Dima, daj spokój, mówię jej, że to zrobisz. Jak Nat wyleci ze szkoły, to Smajlik zacznie podrywać Dianę.
Dobra, Kev, jestem gotowy. Dobra, wszyscy będziecie tego świadkami. Diana, kocham cię, jesteś najszczerszą i najmilszą dziewczyną.
Niespodzianka.
A tak, żebyście nie mówili, że tylko jej daję wiersze, to prezent dla niej. Diana, to dla ciebie.
Dima, cóż za niespodzianka. Ale nie mogę odebrać tego prezentu. Dima, przestań zaczepiać Dianę. Jest dużo innych wolnych dziewczyn.
Kev, co mam powiedzieć?
Powiedz, że nie interesują cię inne.
Tak, inne mnie nie interesują. Są brzydkie.
Oh my god! Mógł, Mógł tego, tego nie, nie mówić.
Dima, co ty powiedziałeś?
Co powiedziałeś? No, powtórz to.
Dima, przesłyszałam się?
Dajcie mi spokój, o was nie mówiłem. Diana, weź ten prezent. Proszę, podejmij właściwą decyzję.
No co dziewczyny, jak wyglądam?
Normalnie.
Co?
Fajnie.
Dziewczyny, posłuchajcie mnie, nie bójcie się Diany. Ja jestem kapitanem waszej drużyny. Wszystko będzie jak wcześniej, a ja będę spotykać się ze Smilem.
Jest taka pewna siebie.
Bo jeszcze nie widziała Diany. Dzisiaj zdecydujemy o losie Laili i Jany, a ona też ma szansę na wyrzucenie.
Smajlik.
Smajlik, kochany, tak bardzo za tobą tęskniłam.
Ja muszę iść. Czekaj. Nat, muszę ci coś powiedzieć.
Smile, wiem, nie odbierałam telefonu. Przepraszam, nie miałam zasięgu.
To bez różnicy. Nat, przykro mi, ale zrywam z tobą. Nie chcę być wyrzucony ze szkoły.
Co? Zakończyć związek? Przyszłam tutaj do ciebie, a ty postanowiłeś ze mną zerwać?
Nat, ty i Smajlik nie jesteście dobrą parą. Powinnaś wrócić do Ice'a. Byliście naprawdę fajną parą. A Smajlik musi pogodzić się z Dianą. Słyszałaś, co powiedział mój przyjaciel? A ja przyjaciół słucham.
Co, Smile? Wybrałeś szkołę zamiast mnie? Jesteś głupi, bądźcie sobie razem. A ja jestem kapitanem drużyny i byłam poza domem. A teraz wszystko załatwię. Gdzie Diana?
Dobra, widzisz, Smajlik, poradziłeś sobie z Nat, zerwałeś z nią. To dopiero początek, jeszcze muszę pogodzić się z Dianą, a to będzie trudniejsze, dużo trudniejsze. Albo niemożliwe.
Na co się gapicie?
Nat, wszystko w porządku?
Nie, dziewczyny, nie w porządku. Jesteście głupie. Gdzie jest Diana?
Ciekawe, co tam się stało.
No co, zagrajmy w raz, dwa, trzy, kto będzie kapitanem?
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dziewczyny, weźmiecie nas do drużyny?
Tak, jesteście dwie, a możemy być cztery, będziemy najsilniejsze. Posłuchajcie, dziewczyny, nie pozwolimy nikomu dołączyć do naszej drużyny.
Jeszcze nie wiemy, kto zostanie kapitanem.
To będę ja.
Nie, ja.
Ja.
Dawaj, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Mogę z wami zagrać? Ja mogę zostać kapitanem. Raz, dwa, trzy.
Ej!
Żaby, cześć! Zielona, Karina, cześć!
Raz, dwa, trzy, raz. Jana, Laila.
A czemu jesteście takie miłe?
I dobre.
A wy zagłosujecie przeciwko nam? W ogóle nam nie współczujecie?
O!
<laughs> Ej, to wcale nie jest śmieszne! Zapomniałyście, że jak rządziłyśmy tą szkołą, to kto pozwolił wam wrócić do szkoły? My! Oj, dziewczyny, naprawdę nam przykro, ale zrobiłyście tyle głupot, więc zagłosujemy przeciwko.
Przeciwko.
Dowiemy się na głosowaniu. No dobra, spoko, dobiorę się do was po szkole. Jana, dziewczyny, nie słuchajcie jej. Wyglądacie dzisiaj tak pięknie. I zastanówcie się nad tym głosowaniem. Ktoś tu dzisiaj postradał zmysły.
Jana, jeszcze wczoraj rządziły, a dzisiaj pewnie opuszczą szkołę.
Dziewczyny, zagłosujecie przeciwko nim?
No pewnie, że, tak.
no pewnie że tak. Dobra, Kitty, jestem gotowa. Tak naprawdę to trochę mi ich żal. Diana, nie powinnaś się nad nimi litować. Nie będę. Obiecałam to sobie. Nie złamię się, dotrzymam słowa. O, Diana, przepraszam, że nie zapukałam. Powiedz mi proszę, co się tutaj dzieje? Czy ty nastawiłaś Smajla przeciwko mnie? Ojej, zaczyna się bałagan. O, Nat, cześć! Tak bardzo za tobą tęskniłam. Nie było cię przez trzy dni. Posłuchaj, Nat, kiedy cię nie było, wszystko w tej szkole się zmieniło. A tak naprawdę to w ogóle nie przejmuję się Smajlem. Posłuchaj, Diano, gdybyś nie przejmowała się Smajlem, on już by o tym wiedział i nie zerwałby ze mną. Oho, więc cię rzucił. No tak, Smile mnie szokuje.
Jak widać, nie potrafi być zbyt długo w związku. Posłuchaj, Diano, jak myślisz, że będziesz spotykać się ze Smilem, jesteś w błędzie. On po prostu chce zostać w tej szkole. Diana, ja na twoim miejscu bym jej nie słuchała. Nat, czy to wszystko? Co? Nie, nie wszystko. Czemu jesteś taka spokojna? Chyba zapomniałaś, że to ja jestem kapitanem drużyny. Ja. Nat, muszę cię rozczarować. Jak mnie nie ma, to zespół króliczków nie istnieje. Ale niedługo wszystko się zmieni, a zespół króliczków zostanie odświeżony. Co? Co tutaj się działo przez te kilka dni? Co się zmieniło? Nat, wiele rzeczy się, się zmieniło. Jak to? Czy to oznacza, że nie mam chłopaka i nie jestem kapitanem drużyny? Jak do tego doszło?
Smajlik, a jak planujesz porozmawiać z Dianą? Po pierwsze mam powód, zostawiła słuchawki. Po drugie dam jej różowego KitKata. Ona uwielbia wszystko, co różowe. Dobra, Smajlik, powodzenia, ale proszę nie pakuj się w kłopoty. Jak masz problemy, to mi cię szkoda. Dobra, cicho, Diana idzie.
Tylko proszę, Diana, nie zmieni zdania. Kitty, nie martw się, wszystko odbędzie się zgodnie z planem. O nie, co on tutaj robi?
Hej Diana, zostawiłaś u mnie słuchawki, postanowiłem ci je oddać.
A niech to, głupia ja. Tak, Smile, zapomniałam nauszników, dziękuję. Diana, on chce się pogodzić.
Diana, to jeszcze nie wszystko, to twój ulubiony różowy KitKat. Diana, weź KitKata, to tylko czekoladka.
Dzięki, Smile. I koniecznie przyjdź na głosowanie.
A, to był pierwszy krok do pogodzenia się z Dianą. Smajlik, jeżeli to był pierwszy krok, to masz jeszcze dużo do chodzenia.
Proszę, nie głosujcie przeciwko nam! Zmienimy się! Już się zmieniłyśmy! Jak ktoś zagłosuje przeciwko nam, zabiorę ten kij i pobiję was wszystkich po szkole!
Żal wam ich?
Nie! Przestań krzyczeć, jesteśmy biedne! Jesteśmy biedne! I tak, kochani, musicie dzisiaj zdecydować o losie Jany i Laili. Tylko wy zdecydujecie, czy zostaną w tej szkole, czy nie. Mamy nadzieję, że nas pożałujecie! I tak, zaczynamy głosowanie. Stella pierwsza. Ja przeciw, nieraz mnie zraniły.
Ja przeciw.
Przeciw. Ja też przeciwko. Ja też. Ja też.
Ja.
Ja też przeciwko.
Ja też przeciw.
Ja też.
Żaby są przeciw.
My przeciw.
Ja przeciwko.
Ja też przeciwko.
Ja też przeciw.
A ja jestem za. Niech zostaną. Nat! Widzisz? Mamy wsparcie. Dziewczyny, nie bójcie się. Nie wiem, co się stało w tej szkole, ale one zostaną. Proszę bardzo, oto trzecia kandydatka, która weźmie udział w głosowaniu. Okej, kto jest przeciwko Nat?
Każdy, dlatego Jana, Laila i Nat zostają wyrzucone. Dziewczyny, pamiętacie, jak mówiłam wam o bumerangu? Teraz wasza kolej, żeby przeżyć moją historię. Czy ja tu jedyna niczego nie rozumiem? Dianeczka, wybacz nam, proszę. Wiemy, że wszyscy są przeciwko nam, ale proszę, wybacz nam. To ty decydujesz. Żal mi ich. Diana, nie. Dobra, podjęłam decyzję.
Jak sądzisz, Smajlik, wylecą czy nie? Ta, najpierw Nat, potem Jana i Laila. Nie powinna im wybaczać.
Oby im nie wybaczyła.
Niech one polecą.
Diana, nie wybaczaj im.
Sądzę, że wybaczy.
Nie, nie wybaczaj.
No i? Dziewczyny, zdecydowałam, że dam wam jeszcze jedną szansę. Macie miesiąc na zmianę, ale jeżeli nie zmienicie się w ciągu tego miesiąca, to zostaniecie wyrzucone z tej szkoły. Miesiąc! Cały miesiąc! O, Diana, jakie to miłe, jakie to hojne z twojej strony. Ice, Ice, przepraszam, tak za tobą tęskniłam, przepraszam.
Nat, Nat, czekaj, nie możemy się spotykać.
Ice, nie mów tak, dopiero wszystko się zaczyna.
To moja szansa.
To twoja szansa.
Dima, nawet na to nie licz, daj mi dzisiaj czekoladkę.
To była zła decyzja, Diano. Ice, Ice, przepraszam. Kochani, słyszeliście? Postanowiłam dać Janie i Laili ostatnią szansę. Mają miesiąc, żeby się zmienić, ale jeżeli się nie zmienią, to opuszczą tą szkołę raz na zawsze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Pa, pa! Jana, miesiąc! Laila, jak zrobisz to dobrze, odniesiemy sukces.